Nie no, bez partnera nie będę. Czego ty oczekujesz tak właściwie ode mnie? Strasznych historii. Siemano, witam was na kanale Nevil L P S, a dzisiaj będziemy oglądali straszne historie o stópkarzu, bo na miniaturce już jest stópkarz. Straszny. Nasza historia ma tytuł W środku nocy przychodziły do mnie cienie. O nie!
Mam teraz dwadzieścia pięć lat, a historia, o której wam dziś opowiem, wydarzyła się, gdy miałem sześć.
Ja dzisiaj wam opowiem historię, która się wydarzyła siedemnaście lat temu. Urodziłam się.
W tamtym czasie przeprowadziliśmy się z naszej rodzinnej miejscowości do zupełnie obcego miasta, ponieważ mój tata dostał pracę w lokalnej fabryce.
Ten jeden serial amerykański, który jest pełny nadziei i nowego jutra, że twój tatuś jak znajdzie pracę, to będzie wszystko kolorowo i nigdy, i nigdy to się nie skończy, ty zostaniesz fejmem.
Mieszkaliśmy w bardzo małym mieszkaniu pracowniczym.
Dziwię się, że nie willi.
Właściwie było tam tylko jedno pomieszczenie, służące za sypialnię, salon i kuchnię.
W kawalerce mieszkaliście w trójkę, ja? Super!
Nie pamiętam zbyt dużo z okresu mojego dzieciństwa, ale tej jednej rzeczy nigdy nie zapomnę. Nie wiem, czy były to paraliże senne, czy jakieś koszmary, ale często widywałem w nocy cienie przemieszczające się po naszym mieszkaniu. Mieliśmy tylko jedno łóżko, więc spałem z rodzicami. Cienie zazwyczaj chodziły po pokoju i czasem na mnie zerkały.
Czemu każda straszna historia jest na jedno kopyto? Naprawdę. Ja jeszcze nie spotkałam się ani jednej strasznej historii, gdzie nie było cieni. Ani duchów, demonów. Serio, da się opowiedzieć straszną historię o tym, jak pewna osoba ci podjebała okazję na O L X-ie.
Nie próbowały zrobić mi krzywdy, ani mnie przestraszyć. Widząc je, nie mogłem wstać ani mówić, ale mogłem ruszać głową i rękoma. Jedyną rzeczą, jaką te postacie mi robiły, było łaskotanie.
Gi, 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 gi. No i padł na zawał.
Wiem, że to nietypowe na tego rodzaju historie, ale tak było prawie każdej nocy.
Synek, czemu się śmiejesz? <laughs> Tamten pan mnie toli i łaskocze. <laughs>
Postacie były całe ciemne i nie przypominam sobie, abym kiedykolwiek widział ich twarze. Pamiętam jedynie, że ich skóra była szorstka i cierpka. Jedna noc wyjątkowo mocno zapadła mi w pamięci. Tak jak każdego innego razu obudziłem się w środku nocy. Rodzice jak zwykle mocno spali. Zobaczyłem wtedy dwie postacie stojące w kuchni. Jedna z nich robiła coś przy kuchence gazowej,
Oni ci wpierdalali twoją lasagne z Biedronki. Zagryź!
Chciałem obudzić mamę, dotykając ją po twarzy, jednak zanim to zrobiłem, jedna z postaci nagle spojrzała wprost na mnie.
Jakim panem ty widziałeś, że ona na ciebie spojrzała, skoro ty nie widziałeś jej twarzy? Ona równie dobrze mogła się odwrócić. Włosów nie miała, była łysa. To wiesz, jej tył mógł wyglądać jak przód.
Natychmiast zamarłem w bezruchu, a gdy tylko postać się z powrotem odwróciła, próbowałem obudzić mojego tatę. Już miałem dotknąć jego twarzy, kiedy nagle postać ponownie na mnie spojrzała. Miałem wrażenie, że to było ostrzeżenie, abym tego nie robił. Bałem się, że cienie chcą nas spalić podczas snu, ale na szczęście tak się nie stało. Nigdy więcej nie widziałem, aby któryś znowu grzebał coś przy kuchence gazowej,
Nie ma stópek! Nie ma!
ale wciąż łaskotały mnie po nogach, czego bardzo nie lubiłem. Mówiłem o tym wielokrotnie moim rodzicom, ale ci mówili tylko, że mam bogatą wyobraźnię. Oprócz tamtej jednej pamiętnej nocy nie przypominam sobie, abym kiedykolwiek czuł strach w ich obecności. Jedyne, co mnie w nich denerwowało, to te okropne łaskotanie.
Mówi, ktoś ci łazi po chacie, a ty jedynie co... Nie łaskocz mnie! Przestań! Cieniu! No przestań! No weź! No nie rób tak!
Po paru miesiącach mojego tatę przenieśli do innej fabryki, a my ponownie się przeprowadziliśmy. Od tego czasu nigdy więcej nie widziałem cieni.
Cienie chciały po prostu mieć współlokatorów i wynajęli wam to mieszkanie. Ty się ciesz, bo kawalerki w Warszawie nie są tanie.
Gdy dorastałem, dowiedziałem się o paraliżach sennych i świadomych snach. Stwierdziłem, że to jedyne logiczne wyjaśnienie na to, co mi się przytrafiło.
Ojeju, zaprzyjaźnił się z nimi. Smutne.
A wy jak myślicie? Kim lub czym oni byli?
Twoim starym.
Dodam tylko, że do dziś nienawidzę łaskotek.
Ktoś, ktokolwiek lubi łaskotki. Serio jest osoba, która... O mój Boże, płaskocz mnie, proszę.
Hey, it's me.